Uwielbiam twórczość trenera Pawła, najlepszy bramkarz w gminie oraz legenda bicia w gruchę boksera. Ale zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego tak bardzo bawi ten archetyp typowego polskiego miśka? Ponieważ jest mało bystry, skłonny do awantur, do tego pokryty warstwą tłuszczu jak bałtycka foka. Słowa redukcja się boi, a rzeźba nienawidzi. To właśnie redukcja. Choć jest z pozoru znacznie prostszym procesem niż budowanie mięśni, to wymaga jednak znacznie więcej zaangażowania i samodyscypliny. Robienie masy to w zasadzie sama przyjemność. Jesz co chcesz, a z treningu na trening jesteś coraz silniejszy. Z tym poradzi sobie każdy cham, a już zwłaszcza z pokłutymi pośladkami. Na redukcji jest odwrotnie. Im bliżej sześciopaka, tym bardziej dokucza głód, obwody tylko spadają, na dodatek robisz się coraz słabszy. Więcej rzeczy może pójść nie tak i niemal zawsze kończy się tym, że wycinka okazuje się być dłuższa niż zakładaliśmy. Dlatego podzielę się dziś kilkoma zasadami, które pomogą Wam zminimalizować błędy i przeprowadzić redukcję w sposób prostszy i skuteczniejszy. A w osiągnięciu dziesięciu procent tkanki tłuszczowej pomogą Ci suplementy K F D, które kupisz taniej z kodem STALOWY. Ale zacznę od oczywistości. Kluczem do sukcesu jest deficyt kaloryczny, bo dosłownie nie da się schudnąć, jedząc za dużo kalorii i nie pomoże tutaj żadne keto, low carb, diety śródziemnomorskie czy pistacje z Koczylasa. Na każdą czynność twojego ciała, od treningu przez mycie zębów, a nawet na wylegiwanie się przed telewizorem, ponosisz wydatki energii. Energię liczy się w kaloriach, czyli każdy ruch to spalone kalorie. Jeśli przyjmujesz ich za dużo, to ciało odłoży je sobie na potem. Jeśli przyjmujesz ich za mało, to wówczas musisz skorzystać z tych, które już odłożyło. Jest to dosłownie tak banalne. Potrzebujesz zatem diety, która dostarczy taką ilość kalorii, która będzie poniżej twojego dziennego zapotrzebowania. Dla wielu ludzi jest to natomiast o tyle ciężkie, że nie wiedzą, jak taki jadłospis sobie skomponować. Nie chcą zmieniać nawyków żywieniowych, szukają natomiast prostych trików na szybkie efekty. Nie lubię takiego podejścia, ale jest jeden taki trik, który przychodzi mi właśnie na myśl i działa. Są nim posty i to na wiele różnych sposobów. Jest to też sposób dość naturalny, bo tak przecież jedli nasi przodkowie. Najpierw musieli złapać zdobycz, następnie ją obrobić albo rozsiać i zebrać plony. To wszystko mogło trwać bardzo długo, dlatego ewolucja przygotowała nas, aby dobrze znosić okresy bez jedzenia. Mało tego, to chroniczne obżeranie się, choć przyjemne, jest dla ciała czymś potencjalnie negatywnym.
Bo wówczas nasz układ pokarmowy musi działać niemal bez przerwy. Po tyłku dostaje trzustka i produkcja insuliny. Efekt? Im bardziej tyjesz, tym gorsze przyrosty. Do tego przewlekły stan zapalny, który może osłabiać organizm na wielu poziomach. Dlatego warto rozważyć choćby posty przerywane, które pozwalają ciału przełączyć się z trybu ciągłego trawienia na tryb regeneracji i naprawy. Również dwudziestoczterogodzinny post to opcja do przemyślenia. To niełatwe wyzwanie, szczególnie psychicznie, natomiast po jego przejściu znacznie łatwiej będzie ograniczać kalorie. Post przerwany jest jedną ze skuteczniejszych metod kontroli apetytu. Przykładowo, początkujący mogą wyznaczyć sobie dwunastogodzinne okno żywieniowe od dziesiątej rano do dwudziestej drugiej. A kiedy nauczysz się nie jeść śniadań, zacznij to okno stopniowo coraz szczelniej domykać, przesuwając w czasie pierwszy posiłek. Szybko dojdziesz do klasycznego szesnaście na osiem, na przykład między dwunastą a dwudziestą. Im bliżej dziesięciu procent, tym krótsze są nasze okna. Osobiście najbardziej schodziłem do dwudziestogodzinnych przerw, podczas których funkcjonowałem nie gorzej niż podczas klasycznej redukcji. Jest jeszcze jeden trik i to jeszcze bardziej skuteczny. Jest to skrojony na miarę plan treningowy i dietetyczny, który weźmie pod uwagę Twoją budowę ciała oraz osobiste preferencje, przez co maksymalnie wykorzystasz swój potencjał. W klubie Stalowej Formy nie zgadujemy, co może zadziałać. Robimy coś dużo prostszego, skupiamy się tylko na Tobie. Twój plan treningowy będzie dopasowany do Twojej sylwetki, mocnych stron i celu, bez zgadywania, bez przypadkowych ćwiczeń. Twoja dieta będzie wygodna, smaczna i oparta na Twoich preferencjach. A od niedawna współpraca w klubie jest jeszcze wygodniejsza i skuteczniejsza dzięki naszej aplikacji. Ten trik polega na tym, że przestajesz błądzić i zaczynasz działać według jasnego planu. Zamiast tracić czas, robisz dokładnie to, co trzeba, krok po kroku z naszym wsparciem. Efekty widać gołym okiem. Sprawdź metamorfozę osób, które już przeszły tę drogę. Aby zacząć, kliknij link w opisie i wejdź na stalowy szok kropka p l. A wracając do materiału, choć na sześciopak pracujemy głównie w kuchni, to pasuje też coś poćwiczyć. Dlatego zasada numer dwa to też najskuteczniejsze ćwiczenie na utratę tłuszczu. Chodzi o spacery. Bo gdy chodzisz, organizm niemal od razu sięga po zapasy tłuszczu. Jest to jednocześnie jedna z najmniej wymagających aktywności, cechująca się jednocześnie niesamowitą skutecznością. To właśnie dlatego była to główna aktywność aerobowa Jaya Cutlera podczas jego wielokrotnych przygotowań do mister Olympia. A jeśli ktoś się zastanawia, dlaczego spacery tak skutecznie palą tłuszcz, to już spieszę z wytłumaczeniem. Tak zwany power walking, czyli energiczny chód w tempie między sześć a osiem kilometrów na godzinę, to niedoceniana, a bardzo skuteczna forma aktywności, która pomaga osiągnąć tak zwaną drugą strefę tętna cardio.
Wypierdalaj stąd!
Tak jak widzicie, wielki chłop chodzi, szczury spierdalają.
Jest to kluczowy zakres intensywności wysiłku, w którym ciało wykorzystuje zapasowy tłuszcz do czerpania energii, jednocześnie budując wydolność tlenową. Druga strefa tętna to przedział około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent tętna maksymalnego, co określa się mianem intensywności umiarkowanej. Ma wywoływać głębszy oddech, choć nadal powinieneś być w stanie prowadzić rozmowę. Właśnie w tej strefie organizm najefektywniej korzysta z tłuszczu jako głównego źródła energii, a jednocześnie nie przeciąża ani układu nerwowego i hormonalnego, ani też układu ruchu. Wysiłek w drugiej strefie poprawia też wrażliwość insulinową, co jest szczególnie ważne, jeśli poziom otłuszczenia przekroczył dwadzieścia pięć procent. Wspiera też metabolizm mitochondrialny i reguluje apetyt, co w połączeniu z postami przerywanymi tworzy naprawdę skuteczne kombo. Jak jeszcze możesz zwiększyć efektywność spacerów podczas redukcji? Dodaj kamizelkę z obciążeniem. To świetne rozwiązanie, zwłaszcza gdy zależy Ci na czasie, ale chcesz spalić więcej kalorii. Przykład: dziewięćdziesięciokilogramowy mężczyzna podczas trzydziestominutowego spaceru spala około stu pięćdziesięciu kilokalorii. Ten sam spacer z dwudziestokilogramową kamizelką zwiększa spalanie do około dwustu siedemdziesięciu kilokalorii. To aż czterdzieści procent więcej spalonych kalorii bez wydłużania treningu. A co z bieganiem i joggingiem? Jeśli celem jest jedynie redukcja, to starałbym się unikać tych form cardio. Przede wszystkim są trudne dla stawów, a do tego zwykle zwiększają głód. Bieganie polecam jedynie osobom z bardzo dobrą wydolnością, które też do tej aktywności są przyzwyczajone, które mają też niewiele czasu. Bieganie spala średnio od około pięćdziesięciu procent więcej kalorii niż power walking w tym samym czasie. Oczywiście zależnie od tempa, bo doświadczeni biegacze będą w stanie spalić i sto procent więcej. Przykładowo, przyjmijmy, że trzydzieści minut biegania może spalić od dwustu czterdziestu do trzystu sześćdziesięciu kilokalorii, podczas gdy trzydzieści minut powerwalkingu około sto dwadzieścia do dwustu dziesięciu kilokalorii. Przejdźmy do zasady numer trzy. Nie odpuszczamy treningu siłowego. Wręcz odwrotnie, jeśli w tej chwili nie ćwiczysz za bardzo na siłowni, to podczas redukcji powinieneś zacząć. Sporo osób błędnie zakłada, że jeśli wykonuje jakąkolwiek aktywność fizyczną, choćby i rzeczony power walking, to w deficycie kalorycznym i tak nie będzie miał już możliwości regeneracyjnych z intensywnego treningu siłowego. Jest to niestety uproszczenie i nadinterpretacja, choć większość widzów raczej chodzi na siłownię. I tutaj moja rada jest taka, żeby nie zaniedbywać żadnej partii. Tym bardziej, jeśli będziecie docinać do niskich wartości. Wówczas trening siłowy będzie chronić mięśnie przed katabolizmem, ponieważ daje znać ciału, że dana partia jest cały czas w użyciu i nie może sobie pozwolić na katabolizm w danym rejonie.
Obrazują to przypadki morskich rozbitków. Kiedy sporo wiosłują w warunkach głodu, to organizm najpierw, w cudzysłowie, zjada mięśnie dolnych partii. Teraz pomyśl, jaki byłby efekt, gdybyś odpuścił ćwiczenie brzucha, ćwiczenia wielostawowe, czy nawet ćwiczenie nóg. Należy natomiast odpowiednio zmodyfikować trening. Redukcję warto przywitać zmianą planu dla dostarczenia ciału nowych bodźców w nowych warunkach podaży energetycznej. Poprzedzającą rutynę kończymy deloadem, aby rozpocząć docinkę w stanie możliwie najbardziej wypoczętym. Dobrze sprawdza się na przykład zmiana w zakresie powtórzeń oraz forma treningu o nieco ograniczonej objętości, choćby F B W. W końcowym etapie można ograniczyć też ruchy mocno wycieńczające układ nerwowy, na przykład ciężkie martwe ciągi, i zastosować alternatywę. W tym przypadku polecałbym na przykład kettlebell swing. A zasada numer pięć to silna psychika. Anegdotyczne łyse karki, z których tak bardzo lubisz się naśmiewać, choć łatwo przystępują do bitki, to nie radzą sobie z dyskomfortem wynikającym z głodu. Ale nie tylko, bo wraz z redukcją przyjdzie spadek siły, czy nawet spadek nabicia mięśni. Po prostu najpierw będziesz wyglądać gorzej, zanim zaczniesz wyglądać lepiej. Choć wiem, że można nawet wpaść w panikę. Musisz po prostu zawierzyć w proces i nie bać się spadków. Po prostu twoje ciało nie od razu sięgnie po zapasy z tłuszczu. Najpierw sięgnie po glikogen z mięśni, stąd spadek w formie i nabiciu. Na tym etapie nie tracisz jeszcze mięśni w rozumieniu tkanki łącznej. Kiedy przejdziesz przez ten etap, to prawdopodobnie okaże się, że masz przed sobą jeszcze daleką drogę. Bo jeśli chodzi o osiągnięcie bardzo niskiego poziomu tkanki tłuszczowej, jak omawiane dziesięć procent, to cały proces zajmie znacznie więcej czasu niż większość ludzi zwykło planować. Dla przykładu, na każdy utracony funt masy ciała, czyli około czterystu pięćdziesięciu gramów, tempo podstawowej przemiany materii może spaść o około piętnaście kilokalorii dziennie. To niewiele na pierwszy rzut oka, ale efekt się kumuluje. Jednocześnie wzrasta uczucie głodu, niekiedy nawet o sto kilokalorii dziennie. Innymi słowy, organizm zaczyna funkcjonować oszczędniej, ale domaga się większej ilości jedzenia. To mechanizm ewolucyjny. Nasze ciało nie rozumie, że chudniemy celowo. Dla niego to sygnał zagrożenia, więc robi wszystko, by powrócić do poprzedniej masy. Spowalnia metabolizm, ogranicza regenerację i zwiększa apetyt. To właśnie dlatego w dalszych etapach odchudzania łatwiej o błąd, potknięcie czy napad głodu. Prawie na pewno nie doszacujesz też swojego początkowego otłuszczenia, chyba że kupiłeś choćby i fałdomierz. Ostatnia zasada zabrzmi pewnie i nudno, ale zwłaszcza na redukcji powinna być absolutnym priorytetem. Chodzi o jakościowy sen.
Powinien być na Twojej liście przed suplementami, a nawet i cardio. Bo jeśli śpisz mniej niż siedem godzin na dobę, trenujesz w trybie hard mode, to jakbyś codziennie zakładał kamizelkę z obciążeniem. Tym razem nie po to, by się wzmocnić, a po to, by sobie przeszkadzać. Bez wchodzenia w biochemię. To właśnie podczas snu organizm produkuje najważniejsze hormony regeneracyjne. Odbudowuje uszkodzoną tkankę mięśniową i spala tłuszcz. Dokładnie tak. Redukcja tkanki tłuszczowej w dużej mierze zachodzi wtedy, gdy śpisz. Z doświadczenia wiem, że brak snu to największy sabotaż redukcji, który możemy sobie zafundować, bo jego zaburzenia wiążą się ze znaczną intensyfikacją procesów katabolicznych, które bardzo ciężko zauważyć. Bo przecież nastawiasz się, że schudniesz i stracisz na obwodach. I o ile na początku będziesz to akceptować, to jak zachowasz się, kiedy sześciopaka jeszcze nie ma, a powinien być? Niedociągnięcia w kontekście snu są jednym z najczęściej powtarzanych błędów, przez które redukcje przeciągają się. Powiedziałbym, że blisko połowa z Was miewa z tym problemy. Zwłaszcza młodsi z Was nie traktują go poważnie. Po prostu to zmień. A te siedem osiem godzin regeneracji to nie jest żaden luksus, a podstawa. I tutaj szczególnie powinniście uważać na kofeinę. Czas jej działania to nawet sześć osiem godzin. I jeśli pijesz kawę po godzinie dwunastej, istnieje spora szansa, że zaburzasz swój rytm snu, nawet jeśli nie czujesz tego od razu. Dla wielu osób game changerem były aplikacje zmieniające temperaturę światła w telefonie i komputerze, bo tak zwane światło niebieskie działa na mózg jak poranne słońce, bo hamuje produkcję melatoniny, hormonu odpowiedzialnego za senność. Oczywiście możesz rozpocząć suplementację melatoniną, ale jeszcze lepiej byłoby wyłączyć wszystkie ekrany na minimum godzinę przed snem lub właśnie skorzystać z opisanych przed chwilą apek. Po prostu sen to narzędzie takie samo jak dieta czy trening. Kolejny aspekt, który możemy, a nawet powinniśmy zoptymalizować. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.